Jest osiemnastego września, zapraszam na piątkowe wydanie Telefaktów. siedemdziesiąt lat Nadleśnictwa Ostrowiec.
Mija siedemdziesiąt lat od chwili powstania Nadleśnictwa Ostrowiec.
Ostrowczanie zadecydowali o budżecie obywatelskim.
Podjąłem decyzję, aby w tym pilotażu dokonać pewnej korekty.
Współpraca ostrowiecko-ukraińska.
Przyjechali tutaj, żeby zobaczyć doświadczenia Polski.
Nadleśnictwo w Ostrowcu Świętokrzyskim obchodzi dziś siedemdziesiątą rocznicę istnienia. Z tej okazji w siedzibie instytucji odbyły się jubileuszowe obchody.
Mija siedemdziesiąt lat od chwili powstania Nadleśnictwa Ostrowiec. W sumie w czterdziestym piątym roku powstało cztery nadleśnictwa: Bałtów, Ćmielów, Ożarów i Ostrowiec, a w siedemdziesiątym trzecim, czyli kilkadziesiąt lat po tym pierwotnym utworzeniu, zostały połączone w jedno wielkie, trwające do tej pory Nadleśnictwo Ostrowiec Świętokrzyski.
Duże gospodarstwo leśne, a proszę nam powiedzieć trochę o liczbach, które je cechują.
No więc jest to nadleśnictwo, które zajmuje pod względem trudności gospodarowania dwudzieste pierwsze miejsce w Polsce na czterysta trzydzieści jeden nadleśnictw, więc jest niezwykle trudne, biorąc pod uwagę, że są przecież tereny górskie, no takie niedostępne i tak dalej. Z wielkości innych, które mogą wyróżniać, to jest wielkość pozyskiwania drewna. sto czterdzieści tysięcy ostatnio, dlatego że są to drzewostany stare, trzeba je jak gdyby użytkować, żeby nie umarły śmiercią naturalną, nie umarły stojąc, więc wyprzedzamy ten pro-, proces. Bardzo dużo odnawiamy, czyli sadzimy od nowa lasu, około dwieście pięćdziesiąt do trzystu hektarów każdego roku. W związku z tym w ciągu dziesięciu lat jest to kilka tysięcy hektarów, które musimy posadzić, musimy zagospodarować, pielęgnować potem.
Przypomnę, Nadleśnictwo Ostrowiec to teren czterech powiatów, trzynastu gmin. Stąd cieszę się bardzo z obecności innych wójtów, burmistrzów na naszym terenie. Ostrowiec jest dobrym miejscem. Dbamy o nadleśnictwo i tutaj z szacunkiem i z uznaniem do tej tradycji. Dzisiaj siedemdziesiąt lat nadleśnictwa. Z tego miejsca należy pokłonić się przed wysiłkiem, pracą wszystkich pokoleń leśników. Jestem bardzo zbudowany, że w dzisiejszych uroczystościach jest wielu emerytów. To dobrze świadczy, bo szanując przyrodę, szanując otoczenie, szanując naturę, Przekazujemy tą wiedzę następnym pokoleniom i dobrze by było, żebyśmy przez wiele, wiele pokoleń mogli się cieszyć tym dobrem, jakim są wspólne lasy, lasy państwowe.
To, że jest to już siedemdziesiąta rocznica Nadleśnictwa Ostrowieckiego, pokazuje, że praca leśników była i jest bardzo ważna, że zadania, które oni wypełniają, czasami one nie są tak bardzo widoczne, bo pracę leśników widzimy tak naprawdę po, po latach. To jest praca, która, której efekty możemy dopiero ocenić. Jest to praca również ciężka, żmudna, ale dzięki temu mamy i dbamy o nasze dziedzictwo narodowe. Wszyscy pamiętamy, no, część z nas składała podpisy pod tym, żeby lasy były państwowe, żeby nie prywatyzować lasów. To jest nasze dziedzictwo i myślę, że takie powinno zostawać. Dlatego właśnie możemy spotykać się przy takich okrągłych rocznicach, doceniając pracę leśników.
Mieszkańcy Ostrowca zadecydowali. Już wiemy, na co zostaną przeznaczone fundusze w ramach budżetu obywatelskiego. Spośród czterdziestu projektów największym zainteresowaniem mieszkańców cieszyły się dwa. Problem w tym, że ich realizacja znacznie przekracza fundusze przeznaczone na ten cel. Michał Mendak.
Podjąłem decyzję, aby w tym pilotażu dokonać pewnej korekty. Zwiększymy na najbliższej sesji Rady Miasta budżet obywatelski w pozycji inwestycyjno-remontowej i chciałbym tu uhonorować tych mieszkańców, którzy oddali głosy na dwa najbardziej popularne projekty. Drodzy Państwo, w rankingu prowadziło, prowadzi dwa projekty. Projekt modernizacji placu zabaw przy ulicy Niskiej w Ostrowcu Świętokrzyskim i projekt Droga dojazdowa do zespołu szkół numer dwa na osiedlu Stawki w Ostrowcu. To są projekty, na których oddało na jeden trzysta osiemdziesiąt osób głos, na drugi trzysta czterdzieści. Więc niewielka różnica, ale największe zaangażowanie. Wartość tych projektów to sto pięćdziesiąt tysięcy, dlatego podwyższam ten budżet w tej części o pięćdziesiąt tysięcy. Zaproponowałem radnym, aby podwyższyć o te pięćdziesiąt tysięcy.
Ukraińscy samorządowcy odwiedzili Starostwo Powiatowe w Ostrowcu Świętokrzyskim. Wizyta miała na celu pokazanie przybyłym gościom, jak w praktyce działa samorząd.
Starostwo Powiatowe w Ostrowcu Świętokrzyskim odwiedziła grupa samorządowców z Ukrainy. Celem wizyty było pokazanie zasobów powiatu ostrowieckiego, a także możliwość wymiany doświadczeń samorządowych.
Przyjechali tutaj, żebym zobaczyć doświadczenia Polski w zakresie decentralizacji, dekoncentracji. Wiadomo, że teraz Ukraina Tak się podchodzi do tego procesu i że y, planują, że ta reforma będzie bazowała na polskim doświadczeniu. Nawet o tym powiedział prezydent Poroszenko.
Spotkanie otworzył starosta ostrowiecki Zbigniew Duda, a miało ono charakter konferencyjno-dyskusyjny. Na początku ukraińscy samorządowcy zostali zapoznani z prezentacją dotyczącą walorów powiatu ostrowieckiego. W kolejnych wystąpieniach podjęto tematykę wielu ważnych kwestii.
Ja zajmowałem się tym modułem mówiącym o decentralizacji, o reformie samorządowej. Wspominaliśmy, jak to wyglądało, jakie, jakie po drodze nas spotkały przygody, bo przecież też nie wszystko tak naprawdę się udało. No, wszystko sobie skrupulatnie notują, zadają mnóstwo pytań, jak to w praktyce u nas wygląda. No i myślę, że te pewne zmiany, to co się w Polsce udało, będą chcieli również wprowadzić u siebie.
Ożywiona dyskusja toczyła się wokół polskiej reformy administracyjnej, ale także polityki śmieciowej. Ponadto goście wykazywali duże zainteresowanie tematami związanymi z bieżącą pracą samorządu.
Te pytania dotyczą funkcji powiatu, gminy, jednostek samorządowych, kompetencji, podległości i zadań, jakie poszczególne szczeble samorządu w Polsce mają i źródeł finansowania również. Także szerokie spektrum tego, czym zajmuje się samorząd.
Ukraińscy samorządowcy, zapoznając się z problemami i sposobem ich rozwiązywania na szczeblu samorządowym, będą mogli lepiej przygotować się do zadań, jakie stoją przed nimi.
Хоча ми, як українці, як нація, ми дуже схожі. У нас дуже схожа з вами культура, у нас дуже схожа природа, клімат і так далі. Але у нас є багато чому навчитися у Польщі і у поляків.
Chociaż jesteśmy bardzo podobni do Polaków, jeśli chodzi o kulturę, klimat, tradycje, ale mamy dużo czego się nauczyć od Polaków.
І тому ми тут для того, щоб навчитися чомусь кращому і перейняти для своєї держави.
Właśnie dlatego jesteśmy tutaj, żeby nauczyć się tych najlepszych doświadczeń i zapożyczyć te doświadczenia dla naszego kraju.
Wizyta w powiecie ostrowieckim była jedną z trzech wizyt studyjnych. Spotkanie w Ostrowcu Świętokrzyskim zakończyło się wręczeniem upominków ukraińskim samorządowcom.
Dobra wiadomość dla fanów musicali. Już wkrótce, bo dwudziestego ósmego września na scenie Kina Etiuda w Ostrowcu zaprezentowany zostanie musical Przygody Dorotki w Krainie Oz. Dlaczego warto wybrać się na to przedstawienie? O tym Karolina Kamińska.
Byłbym mężny, tak jak Hektor. A ja dobry, jak Bóg Wiktor. A ja mądry, jak sam rektor. Gdybym mędrze coś, co trzeba dać nam chciał.
Ten wyjątkowy spektakl już niebawem będzie można zobaczyć w Ostrowcu Świętokrzyskim. W sali kina Etiuda w pełnoformatowym wydaniu zaprezentowany zostanie musical Przygody Dorotki w Krainie Oz.
Warto wybrać się bez wątpienia z kilku powodów. Po pierwsze, musical jest bardzo barwną e, formą e, i tutaj łączymy taniec, śpiew, wokal, stąd bardzo atrakcyjny przekaz. Jest to piękna opowieść z morałem, kolorowa, e, magiczna historia i podróż z Dorotką z Krainy Oz.
Tytułowa Dorotka szuka krainy gdzieś tam, za tęczą. Po drodze spotyka nowych przyjaciół, odkrywa ważne prawdy, aby w końcu zrozumieć, że nie ma to jak w domu.
To przedstawienie nie jest tylko dla dzieci, jest to przedstawienie tak zwane familijne. Myślę, że każdy y, widz znajdzie tam coś dla siebie, znajdzie coś, y, co pomoże mu na pewne y, sprawy spojrzeć pod innym kątem. Jest to musical, który się odwołuje do najważniejszych aspektów związanych z wyborami, które człowiek w życiu musi dokonywać. Walki dobra ze złem, kłamstwa z prawdą, no i oczywiście piękne bajkowe postaci.
W widowisku weźmie udział ponad czterdziestu aktorów, wokalistów i tancerzy autorskiej szkoły musicalowej Macieja Pawłowskiego, który jest kompozytorem, dyrygentem, aranżerem, kierownikiem muzycznym największych produkcji musicalowych.
No, to jest Świętokrzyski oddział yy, szkoły. Yy, ja uważam, że to jest jeden z lepszych oddziałów mojej szkoły. Bardzo, bardzo, jakby to powiedzieć, yy, skuteczny i efektowny w tym, co robi. Zresztą młodzież jest tutaj fantastyczna i bardzo, bardzo uzdolniona.
O czym przekonać będzie mógł się każdy w poniedziałek dwudziestego ósmego września o godzinie osiemnastej. Wtedy w Ostrowcu Świętokrzyskim odbędzie się premiera Przygód Dorotki w Krainie Oz. Spektakl na ostrowieckiej scenie obejrzeć będzie można dzięki zainicjowanej przez Macieja Pawłowskiego, Katarzynę Brzezińską-Woźniak i Kingę Wnuk idei musicalowego Trójmiasta nad Kamienną.
No, moim marzeniem jako pasjonata było właśnie to, żeby tutaj nasza młodzież ostrowiecka, nie tylko młodzież zresztą, mogła zobaczyć te pełnoformatowe musicale, bo powiedzmy sobie szczerze, że do Teatru Roma jedzie no co któryś, co któraś tam osoba, nie wszyscy sobie mogą na to pozwolić, nie wszyscy mają na to czas, a tu mamy szansę na to, żeby tą scenę musicalową wielką przybliżyć właśnie w mniejszych miastach. Stąd idea Trójmiasta musicalowego, czyli Skarżysko, Starachowice, Ostrowiec, trzy miasta nad Kamienną, z takim właśnie pomysłem, żeby kształcić młodzież z regionu świętokrzyskiego i móc na tych trzech scenach wystawiać musicale.
Po ostrowieckiej premierze musicalu odbędzie się dalsza część uroczystości ściśle związana z musicalowym Trójmiastem nad Kamienną.
Planowana jest inauguracja właśnie i promocja idei Trójmiasta Musicalowego nad Kamienną.
Na uroczystość zostali zaproszeni honorowi patroni, to jest świętokrzyski kurator oświaty pani Małgorzata Muzoł, pan marszałek województwa świętokrzyskiego Adam Jarubas i prezydenci trzech miast, no bez których nie można byłoby mówić o Trójmieście, prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego Jarosław Górczyński, prezydent Starachowic Marek Materek i prezydent Skarżyska Konrad Krynik. Mamy nadzieję, że przybędą wszyscy na uroczystość. Chcielibyśmy po uroczystości wręczyć takie symboliczne statuetki z logiem Trójmiasta Musicalowego nad Kamienną, a całą uroczystość zakończymy hymnem A S M-u.
Musicalowe Trójmiasto nad Kamienną to dopiero początek promocji i rozwoju tego gatunku scenicznego w regionie.
W województwie świętokrzyskim jest bardzo duża szansa na to, że powstanie profesjonalna scena musicalowa. Są już takie przymiarki, jest gotowa koncepcja. Byłoby to około dwóch tysięcy miejsc, także ogromna scena musicalowa zlokalizowana pod Nową Słupią. Jeżeli ten projekt udałoby się zrealizować, to mielibyśmy możliwość wystawiania musicali nie tylko tutaj u nas, lokalnie, dla naszej młodzieży, ale również pozyskać tak naprawdę widzów z całego regionu, jak niemalże nawet z całej Polski.
Ale wcześniej trzeba udać się do kina Etiuda. dwudziestego ósmego września o godzinie osiemnastej premiera musicalu Przygody Dorotki w Krainie Oz. Patronat medialny nad wydarzeniem objęła Lokalna T V.
Po serwisie informacyjnym na naszej antenie regionalna prognoza pogody. Ja dziękuję za dziś, życzę udanego weekendu i do zobaczenia w poniedziałek.